You feel ready. Ready to engage. It's what we do. We're the regiment.
Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony BorysArctica, a tu kolej, to, to jest w sumie można powiedzieć kolejny odcinek z Rainbowa. Przepraszam, że on już trwa, ale wam powiem, że naprawdę nie, postanowiłem, że nie mogę tego nie nagrać, ponieważ tak mi do...
One friendly operator remaining.
O kurde, sam zostałem. Ponieważ nie mogłem tego nie nagrać, ponieważ tak tu się dużo fajnych rzeczy działo, dzieje nadal, działo, no nadal gram i nagrywam, więc nie wiem jak, no, naprawdę tak się tu i dużo rzeczy działo, że może coś się jeszcze zdarzy i tak mi dobrze szło. Może będę pierwszy, może mi się, o tutaj jest. Czy on się zgliczował, czy co? I że nie mogłem tego nie nagrać i mam nadzieję, że to będzie trwało o, no, dobre piętnaście minut. O, ja cię tutaj idzie. Mhm. A, aha, czyli oni giną tam? Dobra, szybko, że to jest... Obydwa. Tam są. Dobra, oby, oby mi tutaj ktoś wszedł. Oby mi tutaj ktoś wszedł. O kurde, szybko, szybko. Jest.
Op four, last stop standing.
Dobra, jest. Jest jeden versus jeden. O, tam ktoś mnie oznaczył. Dobra, dzięki. Jak on na, na hita strzelił?
Op four eliminated.
Jest, wygrałem! Wygrałem! Jakim cudem powtórkę zobaczę. Blackbirda zestrzeliłem. Ale poszło. Ale poszło. Dobra, na ataku szybko Blackbird. Dobra. No, pięć zabójstw już właśnie mam. Wcześniej nie widzieliście też bardzo dobrze Blackbirdem szło. Był jeden kontra pięciu i nikt nie zginął, <laughs> tak jak teraz przed chwilą ktoś chyba tam trzy osoby aż zginęły. Gdzie, no, to było takim w sumie fartem, że wygrałem. Tyle osób zginęło. Znaczy, ja wtedy trzy osoby tym Blackbirdem zabiłem. Aż trzy osoby, dobra, już wreszcie się zacznie. Aż trzy osoby zabiłem, a te dwie gdzieś mi uciekły. Gdzie ja zrobię tak, ja sobie pomyślę, że nie będę właśnie się w ogóle ruszał łazikiem, znaczy dro dronem, do samego końca, te całe czterdzieści sekund i zobaczę, czy oni to znajdą.
We need to locate a bomb.
Ciekawe, ciekawi mnie to. No. No i mówiłem, że właśnie ten RainbowSix Siege będzie dopiero od mniej więcej dwudziestego lipca, ale powiem wam, no postarałem się trochę wcześniej dla was, <laughs> dla was, no. Lubię to robić, naprawdę lubię Lubię, no wiecie sami co tutaj robić. Lubię to montować, lubię w to, w to grać.
Ten seconds before insertion.
I, o, zapomniałem oczywiście po moim pięknym intrze.
Five seconds before insertion.
Nie no, piszcie mi proszę w komentarzach, czy, czy wam się podobało to intro, czy...
The defuser has been secured.
No bo sami wymyślili, dobra.
Your mission is to locate and defuse a bomb.
To chyba... Proszę pewnie znowu... Ukrycie bomby. Czy już znaleźli? Bo się zagadałem i, i, i nie jestem pewien, czy znaleźli. Kurczę. Zaraz teraz jedną ręką steruję. Bo to jest sobie. Łyka wody brałem. Dobra, dobra jestem. Mhm. Czyli ich nie znaleźli, krótko mówiąc. A, i właśnie podoba wam się mój skin. Właśnie, jeżeli mam być szczery, to go kupiłem za prawdziwy hajs. Nie chciało mi się zbierać. Tak, wiem, możecie pisać pod odcinkiem, że jestem lamusem i tak dalej. Super, ale no... Cóż, nie stać mnie na niego, bo bardzo mi się podobał. Ale jeżeli chodzi o operatorów, tylko jednego sobie kupiłem, Blackbirda. Wszystkich innych zbierałem, uwierzcie mi, mam czterdziesty siódmy level? Chyba tak, może są na górze, zobaczmy. Mhm. Nie, przecież na górze już tam nic nie ma, ale, ale pójdę przez...
You have located a bomb.
O, wreszcie znaleźli.
Recover the defuser.
Dziękuję. A, czyli ktoś zginął. Pięknie. Brawo. Dobra, to jest... Ten tylko dobija. Kurde. A! Trafili mnie! Jagger! Jagger! Jagger. Nie wiem, jak to się czyta, przepraszam. To jest po niemieckie, niemieckie A. Ale jestem pierwszy. Dobra. Aszka. O, to mój ten, mój ten dron. Fajnie. Fajny mój dronik. O, tutaj weźmie. Wziął go, dobrze.
The defuser has been recovered.
Dobij go. Pistolet, no dobra. Trzech kontra dwóch. No to nieźle, może jeszcze to wygram. Bo to właśnie, nie powiedziałem wam, rankeda gram. Rankingową grę. Ale tu ich jadą. Glass. Jest jeden do dwóch.
Drop the defuser.
Oj, tutaj go wziął. Dobij go.
One op four remaining.
No wreszcie. No bez jaj, no ten też, no Aszka. Aszka, aha, termit. Ta, termit go tam próbuje załatwić oczywiście. Bo coś się zlaczył, czy mi się zdawało? No pomóż mu! No dobra, wygrał.
Op four eliminated.
Dobrze. Jesteś usprawiedliwiony. <laughs> Jeszcze będzie też końcowe intro, zobaczycie. No, piszcie, napiszcie w komentarzu, czy wam się podobało. Wiecie co, chyba wezmę szybko Walkirię. Chyba. No, wezmę Walkirię.
Dobra. No jest dwa do dwóch, więc jeszcze dwie rundy, bo w walk, bo w Valkyrie, w rankingowych gramy do czterech rund. O, co by tu wziąć? No dobra. A, i z ekipą RainbowSix Siege. Nie wiem, czy będzie, no postaram się, żebym był, ale niestety nie mam dobrej jakiejś ekipy. Albo y, ktoś nie chce, żeby był jego głos grany, a większość, którzy pozwalają na głos do YouTube'a, to grają ze mną w The Lasta.
Secure the area.
Dobra, zaczęliśmy.
Keep the bombs protected.
A, chyba... No tutaj kamerę rzucę na górę najpierw. Dobra, i teraz na dół.
Camera feed. Camera in position.
Dobra jest. czterdzieści to jest coś już. Gdzie by to rzucić? Chyba jeszcze gdzieś tu na górę? Nie, tu. O, tu. Tu rzucę, dobra.
Activating camera.
Op four has located a bomb.
Dobra, bombę trzeba chronić. O, wezmę sobie.
Be ready for assault.
O, szybko. To jest taki pancerz, który rok zostawia. Tego. <laughs> Myślałem, że kogoś zabiję. Trafię? Trafię. Jakim fuksem trafiłem?
Op four located a bomb. Protect it. Ten seconds to insertion.
O kurde. Dobra, to jeszcze rzucę.
Activating camera.
Gdzie mnie pokryte? A, pewnie jakiś drop.
Five seconds.
Dobra. Wziąłem, wziąłem. Myślałem, że nie wziąłem tego pancerza drop.
Located by Op four.
Dobra, to zostawię to. Dwa to zawsze dziesięć za jedno. dziesięć punktów. Ale ta Walkiria jest <laughs> wytatuowana. Dopiero za trzecim razem, jak ją grałem, zobaczyłem to. Powiem wam tak, pierwszego, którego kupiłem, operatora, to był... Yy, to był, yy, oprócz rekruta, rekruta się ma od razu oczywiście, to był yy, Smoke. A jeżeli chodzi o dodatkowych, to pierwszego kupiłem yy, Blackbirda. Dobra, tu postawił. Blackbirda, którego za pieniądze kupiłem, jak już mówiłem, prawdziwe. I skina do jego broni także. Ale... O, o, czekaj chwilę się. Czekajcie chwilę. Idzie. O, jest, idzie. Dobra, nie, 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 uciekaj, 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 nie trafię mnie, nie, nie trafili mnie. Dobrze jest, dobrze, <laughs> ale jeszcze obrę. O, prawie żebym oberwał. Mhm. Aj, czemu mi się ostrzałem? Dobra, wiecie co, trochę się tutaj boję. A i pierwszy właśnie to był ten Blackbird. I... No tam jest jeszcze jeden. Dobra, nie, sorry, nie uleczę cię tu. A potem wszystkich innych to kupowałem za prawdziwy hajs. Przepraszam, czy on zginął? Tamten na górze? Nie. A, to ten zginął, dobrze. Już myślałem, że tamta frostka zginęła. Zgiń. O, i teraz on na pewno będzie się do mnie przyjść. Dlatego ja tutaj pójdę. Nie, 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 nie. No, dobra.
Op four has deployed a defuser. You need to destroy it.
Nie, wal. O, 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 dobra. Jest! Dobiłem. Git. Kurde, roz... Nabrali. Szybko, szybko.
Defuser located. Disable it.
Ale ich tutaj załatwiłem. Ale akcja. Poczekajcie, tam gdzieś jeszcze jest? Nie, dobra, szybko muszę rozbroić to. Rozbrój. Rozbrój raz. Dwa. Trzy i do czterech. Cztery. Udało się.
Disable the bomb defuser. Good work.
Jakim cudem.
Defuser disabled.
Jest!
Mission success.
<laughs> Pompowanie. Jest nawet powtórka, ale mi dobrze, naprawdę, nie, dobrze to nagrywam. Mam nadzieję, że więcej jeszcze mi się uda. Jeszcze jedna jest runda.
Dobra, wiecie co, wezmę Blackbirda, żeby nie było, że, że gram tylko takimi postaciami, ale naprawdę tak mi dobrze idzie, dlatego chcę to, yy, chcę tego Blackbirda wziąć. Mhm. No, jestem najlepszy. Tutaj powyciszam ich trochę. Ten za- A nie. Dobra. Zobaczyć w ogóle, czy oni coś gadali, ale... Czy oni coś gadają, ale oni nie gadają, więc w sumie mogłem ich odciszyć, ale mam to gdzieś. Jak będę w ciszy, mi to nie przeszkadzają.
Need to use your drone to locate a bomb.
No, teraz już wolę poszukać tego, tego, tej bomby. Zawsze to są jakieś punkty, co nie?
Enemy located. Map room.
Tak.
Your drone has found a bomb.
Dobra, nie znaleźli. Myślałem. Dobra, ostatnia runda. Musimy, znaczy albo jeszcze dwie, albo trzy, bo może być też dogrywka, że jest trzy trzy i ktoś będzie miał cztery trzy, to zazwyczaj jest dogrywka, że nie ma później cztery cztery.
Ten seconds before insertion.
Yy, znaczy nie ma tak, że cztery trzy i ktoś wygra, bo wygrał czwartą rundę, tylko jeżeli ktoś nawet później będzie cztery cztery, to i tak i tak jest dogrywka do pięciu.
Five seconds to insertion. The defuser is now secured.
Nie wiem, czy wam to <laughs> jakoś dobrze wytłumaczyłem.
You found a bomb. Make your way to its location and defuse it.
No nie, nie, nie. Chociaż... Nie, dobrze wytłumaczyłem, no. To chyba niemieckie, bo tutaj jest yy, orzeł. Fajnie, że nie trzeba marnować czasu. Ja właśnie nie marnuję czasu, tylko zakładam tą Blackbirda, tą tarczę, jak wchodzę na górę, bo wtedy to właśnie w sumie nic nie możesz zrobić, możesz się tylko szybko spuścić. Dobra, są tu. A nie, przecież oni są niżej. Ale... Nie, dobra. Dobra, tutaj, o wiem, zrobię im taką zmyłkę, że tutaj podłożę
Breach charge primed.
i wysadzę, muszę teraz poszukać, gdzie jest to drugie. A, tam jest, okej. Wysadzę to, tak, i teraz tutaj drugie podłożę. I szybko biegnę tam, tak. Okej. I tam to wysadzę i oni, o. I oni będą... Dobra, jest. A, on tutaj jest. Nie, to ja idę tam. Dowalę. <laughs> Ja idę tam. Tutaj może ktoś będzie. Tutaj może, kurde. Dobra, może nie przeskoczę, przeskoczę. Czemu nie mogę przeskoczyć? A, to się nie da. To mnie strasznie zasłania, nie lubię tego. No co ty strzelasz? Daj spokój. Dobra, bomba tu jest. Muszę zajdę, nie. No kurde, przestań strzelać. Ja tu idę, zaraz we mnie. No nie strzelaj! Aha. A, bo tam jest... To, o jedy, <laughs> jak się mi trzęsie. Zabił go czy nie? Chyba nie. Ja cię, to się tak trzęsie. Co tam się dzieje? Czy on tam jest? Ale dużo krwi tam <laughs> jest. Nie, no to jest rewelacyjna gra. Ma dużo bugów i glitchy, naprawdę.
Dużo osób naprawdę, no mówi, no mówi wam prawdę, naprawdę. Naprawdę mówi wam <laughs> co ja gadam. Dobra, nie, myślałem, że wyjdzie może. Naprawdę, to naprawdę. <laughs> Ta gra ma dużo lagów, glitchy. Wiecie co, może tutaj? Tutaj. Szkoda, że na tym statku nie gramy.
The defuser has been secured.
No, ostatnia runda. Hm. Tu. Tu może. Mam cię. Mam cię.
Must recover the defuser.
Dobrze. Dobrze, pierwsza osoba w tej rundzie. Druga, o tam jest, tam jest, tam jest. O, mam cię. Mam. Hop, hop, hop. Jest! Dobić go, jest!
One op four remaining.
Udało się.
The defuser has been recovered.
Jeden został tylko. Już po nich. Ostatni. A, tam się schowałeś. Tam się schowałeś.
Friendly, last operator.
Dobra, nie, szku...
The defuser is no longer in your possession.
Kurde, uciekł mi. Może teraz tutaj będzie. Ale zostałem sam. Jeden na jeden. Ciekawe, czy to wygram. Jak to wygram, to się skończy ten odcinek. Bo chciałem wam tylko pokazać. Nie, naprawdę ten o, filmik jest bardzo fajny. Mi się, przynajmniej no, mi się podoba, że jest naprawdę tak dużo... Że jest tak dużo dobrych moich akcji. Może będę pierwszy. Na dole ktoś będzie? Nie. Musiałem, chciałem pójść po ten. Po, po rozbrajacz, ale on jest za daleko. Kurde, nie, dobra, wchodzę, walę to. Hopla. Gdzie on jest? dwadzieścia jeden sekund, dwadzieścia. Gdzie on jest?
fifteen seconds remaining.
No kurde.
You located a bomb.
Gdybym miał teraz rozbrajacz. Serio, jeszcze tego, tego rozbrajacza nie znaleźli.
ten seconds.
Gdybym miał teraz rozbrajacz, kurde. Mało sekund, mało sekund. Gdzie ty jesteś? Słyszę go, słyszę go, słyszę go.
Five seconds remaining.
Gdzie jesteś? Tutaj, szybko, szybko! Ja! Ale idiota wyszedł!
Op four eliminated.
Sorry, ale idiota wyszedł, by wygrał.
Friendly mission successful.
Ja, ale patrzcie. Patrzcie jeszcze raz. <laughs> By wygrał, gdyby nie wyszedł. A, pompowanie. Dobra, dziękuję wam bardzo za grę, za, za filmik. Naprawdę było fajnie. Jestem pierwszy. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć.